Siemaneczko, dzisiaj będzie unboxing z pakietów wielkanocnych na Extreme jeden kropka szesnaście z Fortuną. Przywitaj się, Fortuna.
Witam.
No, witam.
Dzień dobry.
Będziemy dzisiaj otwierać i zobaczymy, co nam się wylosuje. Yy, Fortuna jest oczywiście, on wszystko zasponsorował. Dzięki niemu jest ten odcinek.
Mhm. Sponsor.
No. No, możemy chyba otwierać, nie, Fortuna?
No tak, tak.
Dobra.
Ja już mam przy sobie.
Też mam.
Możemy w każdej chwili. Ja muszę sobie odłożyć dziesięć, ale jeden jest na pół.
Fortuna ma właśnie aktualnie, aktua-, y, aktualnie wiem właśnie. I właśnie
Jednego po jed i po jednym shulkerze dostaliśmy.
tak, tak. Tutaj o, oto shulker. Yy, chyba, czekaj, zobaczę, czy nas dobrze słychać.
Dobrze.
Yy, próba mikrofonu. Dobra, dobrze nas słychać. Weź się odezwij.
Witam, witam, witam. Wita, wita.
Teraz powiedz coś.
Wita, wita.
Tak, dobrze cię słychać. Dobra, no to możemy otwierać. To tak na zmianę. To teraz ty.
Pierwszy?
Ty, teraz.
Kilof.
Patrz!
Wydajność naprawa.
Patrz! A w ogóle to są koordynaty.
Mam.
Jakbyście ty chcieli znaleźć tego Ender Chesta. To są koordynaty. No, jaki kilof?
Przepraszam za to.
Czekaj, daj, daj mi na chwilę, daj mi na chwilę.
Kilof, wydajność pięć, proszę.
Żeby ten pokazać.
Osie, i osiem diamentów.
O, taki. Widzicie? Szybkie jak królik. Uuu. Stos. Teraz ja. Będziemy tak na zmianę, nie? Otwierać.
A to mi kręci śmieci.
Dobra. Trzy, dwa, jeden. Oho!
To. Co? Jo! Pokaż.
Ja!
Widzisz? Jesteś zyskany przez to, przeze mnie.
Ja!
Ja, elytra. Brawo.
No.
Schowaj sobie ją do Ender Chesta. Teraz zobaczymy, co ja mam.
Nie, nie, nie. Ja nie będę do Ender Chesta. <gasps> Co? O właśnie, propos takiego stroju. To ja złapałem wczoraj na spawnie. Fortunie już pokazywałem, tylko że nie złapałem główki. Niestety.
A patrz, jaką ja mam. Taką Fortuna Gangster.
No, taką fajną z okularkami. No i teraz jesteś Fortuną. Może bądź w tym stroju. <laughs> Na odcinek.
Dobra.
<laughs> Jeszcze tak przez chwilkę.
O, jeszcze dosta dostaje się ją jeszcze.
Dobra, to teraz ja.
Dawaj.
Aha! Fajnie!
To.
Ten kilof. O nie, zabiłem królika!
Kilo!
Nie!
Nie!
Rip królik.
Nie! Biedny królik.
Teren zbrodni.
Niech spoczywa w pokoju.
Teraz zobaczymy, co ja mam.
O nie, królik tam wpadł. Królik. Nie!
Wielkanocny kurczak!
Znowu zabiłem królika.
Kurczaki!
Co? Ile?
Dwa.
<gasps> Ty, to, to jest prawie to samo co te jajka, nie? Co tam kosztowały na sklepie.
Dobra.
No dobra, trzy, dwa, jeden.
Tak, tak.
Czekaj, że nie zabić królika.
Królik, odejdź! Je- jesteś na miejscu zbrodni.
<gasps> Uuu.
Co? Brawo. To mi się przyda, bo ja nie mam. Mogę sobie zatrzymać?
Ty masz seta. Już.
Nie mam seta! Ja, ja nie mam seta.
Zakła... A, to nie wiem.
Bo ja zginąłem z moim.
Dobra, zatrzymaj. Dobra, zatrzymaj sobie.
Dziękuję.
Dobra, teraz ty.
Teraz ja.
Zabierz królika!
Przepraszam.
No.
Elytra.
Ty, ale to jest prawie, mamy takie same ity prawie, nie?
Ja...
Bo ja mam ten twój kilof, też mam elytrę.
Jezu, elytra! Ja kocham, ja kocham, ja je kupuję, nie?
<laughs> Kupujesz więcej pakietów? <laughs>
<laughs> Boże, to nie, królik zginął. Nie chcę zbrodni.
Dobra.
Secik mi spami. O.
Będziemy razem. Czekaj.
Yo.
Pokażmy się. <laughs> Yo, yo.
Yo. Yo, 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 yo.
Dobra, teraz to otwieraj.
Trzy. Teraz ja.
Co? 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 Tor widzowie za te piski.
Przepraszam za te piski, ale...
Fortuna, Fortuna, Fortuna chyba będziesz tutaj już grał, nie? Chyba jednak będziesz tutaj grał.
Będę!
Bo Fortuna w ogóle chciał tutaj kończyć granie.
<laughs> Nie będę już na jeden czternaście grał.
Fortuna chciał już tutaj kończyć w ogóle granie, ale...
Ja cię kręcę.
No.
Ludzie, to jest najlepszy opening w moim życiu. Dawaj, co, co?
Dobra, teraz ja.
Dawaj, teraz ty.
O nie.
Co?
Znaczy trochę fajnie, trochę nie.
Co?
Strój znowu.
O, znowu?
No.
To teraz zobaczymy mnie. Hełm!
O.
Królika zabójcy! O nie! Czarny!
Tylko, że tylko... <gasps> Rzadki.
Najrzadszy, no. Ej, wiesz ile ja mam diamentów?
Króliczku. Taś, taś.
Ej, ja mam czterdzieści osiem diamentów.
Ja mam czterdzieści.
Wow. A bo ja szybciej otworzyłem teraz. Dawaj.
Trzy, dwa, jeden.
Teraz ty.
O.
To. Hełmik, brawo.
No.
Teraz ja. Kilof? Jest! Znowu kilof.
Kolejny. Ale kilof akurat się przydaje.
Ale ten totem.
Dobra, teraz ja. <gasps> Uuu, spodenki.
O nie, ja otworzyłem i kusza.
Kusza. Uuu, nawet nieźle.
Co to za kusza?
Pokaż. Czekaj do kamery, bo muszę pokazać tutaj.
Jaka...
Czy nie do kamery, ale... O, oto kusza. No, ona jest dobra. Bardzo dobra. Dobra, to teraz ja, czy jak? Tak, teraz ja.
Tak, teraz ty. O. Potem? Litra! O! Ja cię. Teraz ja. O, słabo, bo znowu ten strój kurczaka.
I teraz ja ostatni.
Dawaj.
Kill off.
Teraz ja.
Też kill off.
Kilo.
I teraz został nam ostatni. Wspólny.
No nie.
Nie?
Ej, czemu, czemu ja go nie mam?
Czy nie?
Nie mam go.
A, no to chyba koniec.
Aha, dobra. A.
Czy nie? Masz?
Chyba tak. Nie mam właśnie go, nie wiem czemu.
Czekaj, ile to masz diamentów?
Yy, stak i szesnaście.
No to ty otworzyłeś już jeden dużo, bo ja mam stack i osiem.
A to ten kilof mi wypadł.
O, dzięki za diaksiki.
Tego z naszego ostatniego.
Podpisane.
A ja jedną elytrę. Mm.
Ja dwie litry.
Jeden.
Według mnie fajny nawet unboxing.
A ja dobry drop. Yeah, baby.
No.
<laughs> Kocham cię.
Jesteś już tutaj ko koksem, nie? Dobra, teraz możemy chodzić do shulkerów, nie? To wszystko.
No.
Pyk. Później zobaczymy, jak wygląda mój shulker i później zobaczymy, jak wygląda ten Fortuny.
Dobra, ja sobie wszystko wkładam.
Dlaczego mam dziewięć tych główek?
A ja mam...
A, dobra.
A ja mam dziesięć, bo jest chyba też było.
Nieważne. Tak, żeby jakoś to wyglądało.
Ja sobie teraz wszystko tutaj włożę, ale sprawdzimy, który ma lepszy.
Czekaj, od razu sobie pochowam. Sobie, chociaż wełnę tutaj tak na dół.
Oj!
Więc ten dolny pasek to nie będzie jak coś takie ten.
Jeszcze zapomniałem schować tego.
A w ogóle mamy już T N, mam tutaj T N T. trzydzieści osiem T N T na odcinek.
To masz jeszcze.
Z rozwalania bazy. <gasps> Patrzcie, mam, mamy pięćdziesiąt sześć T N T na rozwalanie bazy.
Dobra. Yy, sprawdzamy, co mamy.
Czekaj, ja tylko chowam te jeszcze takie ity. Takie, które są mi niepotrzebne jak na razie. Trójząb też schowam.
Co wydropi... A, bo ty masz trójząb, zapomniałem.
Ten, ten twój. Ten dolny pasek to się nie liczy, ten sam na samym dole, dobra. To jest mój shulker, to jest jego. Dobra, to tak wygląda twój shulker.
Ja, ja jajców nie miałem.
Ojeju.
Totem.
Totem. Totem jest najlepszy, nie? Z twojego wszystkiego.
No.
I elytra. To są chyba twoje najlepsze dropy. A mój to tak wygląda.
No.
Tylko ten dolny, tylko ten tutaj, ten dolny to nie.
Oprócz, oprócz trójzębu. Oprócz trójzębu, bo yy, trójząb, ten co ja teraz, ten, ten co teraz masz, trójząb, to ja ci go sprzedałem za jeden szesnaście i ty.
Tak. I ten, do, ten dolny to się nie liczy. Tak, to jest... Tak. Tak.
Poczekaj, bo muszę jeszcze schować swój strój, bo mam strój fortuny. <laughs> Strój fortuny. Jezu, ten totem, kocham ten totem już.
Nie, według, według mnie...
Ja już się zakochałem w tym totemie.
Według mnie... Według mnie bardzo spoko drop.
Bardzo spoko.
Dobra, czekaj, teraz kill off.
Ej, mamy drewno, a ja, ja mam drewno, to nam, to zrobimy sobie bloki.
Pyk.
Ej, to zrobimy sobie bloki. Diaksów.
Ale czego?
Po, i połączymy je. No bo mam, ja mam diamenty, ty masz...
Nie, nie, bo bloki jak zrobisz, jak zrobisz, to nie będą, nie będą podpisane. A wiesz, tak jakby, dobra, jak chcesz, to sobie zrób, nie? Ale ja chcę mieć pamiątkę.
Ja mam, ja mam osiem, czyli ty będziesz miał siedem.
Ja chcę, ja chcę tam mieć pamiątkę.
Ja sobie wezmę pięć tych główek, pięć tych główek, pięć tych główek, cztery bloki diaksów i strój kurczaka.
Podpisem. Ja. No, twój sztos wygląda. No, sztosik. No i tak jak... Ej. Impreza. Ty, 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 ty. Taki cringe. Łapaj, łapaj shulkera.
Ej, nie no, dobra. Co? O. Ja, ja, ja już się zakochałem w tym.
W tej wersji?
<laughs> Tak. Kocham ją. A najbardziej wiesz, czym się zakochałem?
Mm.
Tym. A, a to jest piękne.
Mm.
Tylko jakbyś teraz mnie zabił, to byś mi zmarnował totem, bym cię chyba dusił.
Wiem.
To byś mi, byś mi musiał oddać pieniądze, dopóki...
Okej. Impreza! Czekaj, weź...
Pa, wszyscy na crafting poszli. Ej, wyjątkowy, wyjątkowy mój.
Ale bez kitu czarny ci się trafił. <gasps> Czarny, czarny.
Nie.
Ty, a może ten czarny ci przyniósł szczęście i wylosował ten totem?
Bo on mi, y, on mi wylosował, on mi wylosował y, ten.
Miałeś może szczęście.
Ej, dobra, daj jedną elytrę, masz dwie. <laughs> Masz trzy, sorry, bo jedną ci sprzedałem.
No.
Oddałem ci nawet ją.
Sprzedałeś.
Oddałem ci za nic ją. Za nic! I sztabki też ci oddałem za nic.
Właśnie.
Proszę jedną. <laughs>
Co dwa. Może jest taki jeden na jeden? <laughs>
To na innym odcinku.
Secik. <laughs> W ogóle tak z ciekawości, jak chcesz zobaczyć, jakie mam, jak, jakie mam spodnie i te, to możesz sobie zobaczyć. W nich przyszedłem tutaj, nie? Nie są te z dropów.
Dasz mi jedną? Dasz mi jedną? Ej, to, to, to!
Oddawaj, ty złodzieju.
No dobra, już ci rzucam. No rzuciłem ci.
Co za złodziej.
To ty złe...
Dobra, dobra, to daj mi te enderperły, co ci dałem, bo jednak się na mnie przydały.
Sam jesteś złodziejem.
Nie oraliśmy aż tak.
Okej. Ej, a to my...
Bo, mi, bo ja mam, bo jestem biedny akurat w enderperły, nie?
A to my wracamy, że z buta, czy...
Nie wiem, ja...
Ja, ja się zabijam, bo mi tak lepiej będzie szybciej. Możemy tak zrobić, nie?
No tak samo się zabiję.
To ja sobie schowam tylko bloki na następną wyprawę, żebyśmy nie...
Mm, proszę, nie zabijajcie tych królików, bo widzieliście ten kordy.
Żeby się nie... Daj kordy! Daj kordy! No, ten.
Wiem właśnie, już dałem. Widzicie, oto te kordy są. Pewnie X-rayowcy mogą też to znaleźć, ale...
Tutaj, tutaj możecie sobie zabrać, y, możecie sobie zabrać oczywiście Ender Chesta. Jest darmowy Ender Chest.
No. Ale weźcie królików tutaj.
Jak my teraz się zabijemy?
Króliki zostawcie może w spokoju, mimo to, że my pozabijaliśmy ich. Już trochę sporo.
Troszeczkę. Poczekaj, ja wykopię sobie żwir. I będę się zabiję się.
Jezu, niechcący zrobiłem screena.
<laughs>
Rzut ekranu niechcący zrobiłem.
Ja się zabijam tym żwirem. Odejdź, bo robię, robi, robi, dawaj, chodź do mnie.
Okej, jak Fortuna ginie? Jak Fortuna, jak, jak Fortuna ginie?
Robimy sobie wypadki. Wyrzuciłem ci. No ty depsie, no. No weź, daj mi zginąć. I tak zginę. Już mam dwa serca, jedno, pół. Zginąłem. Oto ten.
Dobra, to to są te kordy. Żeby nie było, że, że niby zabiorę teraz tego Ender Chesta czy coś. To mi jakby on jest niepotrzebny.
Bez ucinania, bez ucinania, zobacz, pokaż.
Wow! X D, przecież ja, ja nawet nic ten... Możecie tutaj zobaczyć może tą też zbrodnię tutaj, bo ten żwir tutaj na bank zostanie. Dobra. Ginę. Zobaczymy się zaraz w szpitalu z Fortuną.
Pyk. I pyk.
I ty wiedziałeś, że Krecik...
Pół serduszka mam. Okej. I teraz...
Ty, ej, ty wiedziałeś, że, ty wiedziałeś, że Krecik ma jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć totemów?
Wow. Okej. A skąd ty masz takie informacje, Fortunka?
Bo ten...
I zginąłem. Wow. Dobra, gdzie ty jesteś? O, jesteś. Ty. Ty.
Czekaj. D G O.
Fajne były dzisiaj te dropy, nie? Mega. Dobra, zaraz się pożegnamy. Tylko chodź. Pożegnamy się.
Musimy wyjść ze szpitala.
Nie, tu się pożegnamy.
Albo dobra. Albo dobra.
Dobra. To było na tyle. Yy, bardzo fajne dropy, nie Fortuna? Bardzo fajne dropy.
Tak!
Bardzo fajne dropy.
Tak! Szczególnie, szczególnie twój.
Bardzo.
I mój.
Yy, I można powiedzieć, że...
Bo szkoda, szkoda, że nie dostałeś totemu.
No, trochę szkoda.
Bardzo mi ciebie szkoda.
Yy, ale dajcie lajka i suba.
Bo ty chciałeś bardzo totem.
Naprawdę dajcie pod tym filmem lajka, bo Fortuna wydał na to sto złotych. Nawet jak nie wierzycie, to możecie sobie spojrzeć, yy, ile kosztował ten pakiet yy, i możecie sobie policzyć, ile otwieraliśmy na odcinku.
I plus shulker. I plus dwa shulkery.
No, no właśnie. Więc możecie to, to sobie policzyć.
Czyli
Yy, ten pakiet cztery złote. No i dobra. No i to było na tyle. Bajo, trzymajcie się.
zostawcie łapkę, bo Fortuna zginie.
Dokładnie. Bajo.